Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Time, a my dzisiaj zobaczymy update zbiornika z krewetkami Deep Blue Bolt. Jak pamiętacie, około dwóch miesięcy temu robiliśmy sobie selekcję tego zbiornika, odławialiśmy krewetki, które nam nie pasują i dzisiaj będziemy się właśnie zajmować sprawdzeniem, czy jest w ogóle sens robienia selekcji, więc jeżeli chcecie czegoś dowiedzieć się o krewetkach i patrzeć, jak rozwija się moja przygoda krewetkowa, zasubskrybujcie ten kanał. Na chwilę obecną patrzycie na zdjęcia krewetek sprzed dwóch miesięcy, patrzycie na kadry tych krewetek, które pojawiały się w zbiorniku dwa miesiące temu i na jeden z problemów, z którym spotkaliśmy się w trakcie selekcji, czyli pojawianie się żółtej pigmentacji na krewetce, pigmentacji, która sprawia, że część tych blue boltów wygląda lekko zielonkawo. Niektóre blue bolty niestety odznaczały się jasnym kolorem, w szczególności jasnym, białawym kolorem na ogonie i z tymi cechami staraliśmy się walczyć. Musicie pamiętać, że tak naprawdę start i tak już, znaczy start to jest stado, którym zajmuję się od dłuższego czasu, ale tam i tak już był wysoki poziom, czego dobrym przykładem jest ta samica, którą tutaj widać. No, pięknie wybarwiona samica, która naprawdę budzi duże nadzieje. To jest taki większy rzut na stado, tu też widać ładne wybarwienia, ale widać właśnie część krewetek z tym żółtym nalotem. I to jest trochę taka problematyka, która pojawia się dzisiaj przy hodowaniu krewetek. Nigdy nie jesteśmy pewni, co w tych genach pojawia się z uwagi na przeszłość tych krewetek, a co pojawia się ze względu na nasz tak zwany inbreed, czyli chów wsobnych krewetek. W każdym bądź razie no jest to niepowtarzalna, ciągle rozwijająca się przygoda, kiedy patrzymy, jak nasze stado się rozwija i jak ono się zmienia z czasem.
No i moi drodzy, przechodzimy już tutaj do właściwego zbiornika, do tego, jak on wygląda w chwili obecnej. Widać, że troszkę tych młodych blue boltów się nam pojawiło, troszkę samic nosi jaja, więc zbiornik jak najbardziej na plus. Ja takich kilka rzeczy chciałbym zauważyć. Starałem się jak najlepiej dobrać, jak najlepiej dopasować do tych pierwotnych filmów balans bieli. Jest to niebywale istotne przy filmowaniu krewetek i przy porównywaniu efektów, ponieważ tak naprawdę przy aktualnym rozwoju narzędzi do edycji filmów i tego, co możecie zrobić z filmem w trakcie postedycji, to powiem Wam szczerze, że mógłbym sprawić, że te krewetki byłyby różowe, więc staramy się, porównujemy tutaj stary widok filmu do, do nowego widoku filmu i staramy się to dobrać tak, żeby krewetka jak najbardziej odpowiadała kolorystycznie temu, co było pierwotnie, no i temu, co widzą nasze, nasze oczy, ponieważ no niestety, ale też zdarza mi się widzieć bardzo mocno podkręcone zdjęcia krewetek, w szczególności w jakichś tam powiedzmy w ofertach i w internecie. To warto zwrócić uwagę na elementy kadru, bo, bo na tych elementach, a nie na samej krewetce najczęściej widać to podkręcenie. Tutaj mamy troszkę przybliżenie tego stada i już na wstępie możecie zauważyć, możecie zwrócić uwagę, że pojawiają nam się jeszcze krewetki, które nie do końca są tak pięknie wybarwione, jakbyśmy chcieli. Ja Wam powklejam tutaj zbliżenia na poszczególne krewetki i będziecie, i podyskutujemy sobie może nie stricte o krewetkach, ale o tych cechach, które się pojawiają i które mnie zaskoczyły i nad którymi chcemy pracować. No i cały czas są młode, takie z, z tym jaśniejszym niebieskim i z troszkę niedobarwionym ogonem. I ja nie wykonywałem selekcji przed tymi ujęciami, nie robiłem tego dlatego, że chciałbym, żeście zobaczyli, jak naprawdę wygląda cała problematyka selekcji, że jest to nieustanna praca, która no tutaj widzicie, że potrafi przynieść piękne efekty, ale która wiąże się z tym, że nigdy nie osiągniemy tak naprawdę stada, które będzie dawało nam potężny odsetek krewetek, które zadowalają nas każdą cechą. Nigdy nie dostaniemy stada, w którym sto procent krewetek będzie się rodzić idealnie takich, jak chcemy. Przy takich krewetkach jednobarwowych ja uważam, że wyniki pokroju trzydzieści do czterdziestu procent krewetek dobrej jakości to są naprawdę dobre wyniki.
Przy krewetkach z bardziej skomplikowaną genetyką, przy takich, które mają więcej namieszania w genach, to będzie dziesięć do trzydziestu procent i skłaniałbym się bliżej dziesięciu niż trzydziestu procent. Jeżeli jakiś hodowca będzie twierdził inaczej, to ja bym mu nie wierzył. I tutaj właśnie widać, że nawet w tak ładnie wyselekcjonowanym stadzie będą nam się pojawiać krewetki, które no, charakteryzują się słabą jakością, jak właśnie tutaj ten blue bolcik z żółtym nalotem, który widzieliście, czy taki średniaczek jak ten, który nie będzie miał, to już na chwilę obecną mogę powiedzieć, nie będzie miał dobrze wybarwionego ogona. Jak widzicie, porównanie krewetki, do jakiej dążę, którą tu widać, która jest przepiękna, no to jest po prostu ide-, idealny dla mnie blue bolt. Do tych, które widzieliście wcześniej, no jest dość duży skok, jest jeszcze dużo pracy. Musicie też pamiętać, że wybarwienie waszych krewetek będzie bardzo często zależeć od światła, jakie macie powieszone nad zbiornikiem i to jest bardzo istotna rzecz, że jeżeli prowadzicie sobie akwaria i prowadzicie jedno stado, dobrze by było, żeby było ono oświetlone jednym światłem. Jednym tak, żebyście w każdym zbiorniku mieli podobne wyniki, to też jak to światło się odbija, też będzie miało znaczenie. No i tutaj jakby widać na niektórych krewetkach właśnie cały czas tą żółtą pigmentację. I powiem wam, że ja się bardzo mocno zastanawiam, co z tym zrobić, bo ona na swój sposób jest ciekawa, na swój sposób też jest piękna i zastanawiam się, czy nie warto byłoby spróbować założyć odrębnego stada dla tych krewetek, jeszcze w szczególności w takim wypadku jak tu ta samica, która na bazie tej żółtej pigmentacji pokazuje określony wzór, pokazuje nawet trochę taki wzór jak z głowy krewetki boa. Wydaje mi się, że byłoby to ciekawe, tylko, tylko czy starczy nam zbiorników, czy, czy jesteśmy w stanie poświęcić się na każdą cechę? No tutaj na boku nawet widać takie ładne na ogonie zawirowania. No i można byłoby pomyśleć nad selekcjonowaniem tego. Możecie mi napisać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć efekt takiej pracy, to być może taką selekcję zrobię. Kolejna ważna rzecz, o której trzeba pamiętać, że z samicami zawsze będzie prościej niż z samcami. Złapanie dobrych samców, które będą spełniać kryteria, jest o niebo trudniejsze. Te samce są zazwyczaj gorzej wybarwione, I, i, i tutaj trzymanie dobrych samców to jest ekstremum. Jak widzicie, to stado wymaga dalszej pracy, natomiast efekty, które coraz częściej zaczynają się pojawiać wśród młodych, zaczynają być efektami satysfakcjonującymi, zaczynają być takimi efektami, które pokazują, że ta jednak praca związana z selekcją popłaca, że ona ma sens i że należy to po prostu robić. Niestety przy krewetkach jest tak, że jeżeli będziecie pozwalać, żeby mnożyły się one dowolnie, nie będziecie prowadzić selekcji, to finalnie powtarzalność tej jakości zacznie spadać, zacznie schodzić na taki poziom, powiedzmy, średniaka. Będą się pojawiać ładne, mocne krewetki, ale będą się też pojawiać krewetki, które są słabsze. Bardzo istotną rzeczą, czy takim trikiem, który możecie wykorzystać przy selekcjonowaniu krewetek, oczywiście musicie mieć do tego odpowiednią ilość zbiorników, jest to takie działanie, że większość selekcji prowadzicie poprzez odławianie krewetek, które nie spełniają waszych kryteriów czas, jakościowych. Natomiast raz na kilka pokoleń można rozważyć założenie nowego stada z już istniejącego stada, czyli odławiamy któreś młode pokolenie, możemy nawet zrobić taki myk, żeby odłoży, odłowić pokolenie F powiedzmy pięć, samice i samce z pokolenia F sześć i na bazie tego zakładamy nową linię. Przy pierwszej linii kontynuujemy, pracujemy cały czas nad tą linią, a nową linię prowadzimy niezależnie od tego. W ten sposób po, po pierwsze pogłębimy powtarzalność danej cechy, ale też doprowadzimy do takiej sytuacji, gdzie te krewetki, które gdzieś tam nam trochę szkoda było odłowić, bo prawie spełniały kryteria, zostaną wyeliminowane z nowej linii. I to jest właśnie z jednej strony magia pracy z krewetkami, z drugiej strony jest to też przyczyna, dla której ja zawsze mówię swoim widzom, jakimś tam moim znajomym, czy też nawet klientom w sklepie, do którego macie link w odnośniku, że choroba postępuje. Dla mnie hodowanie krewetek prędzej czy później kończyć się będzie zawsze tym, że będzie trzeba dostawiać zbiorniki. Bardzo ciężko, jeżeli chcemy mieć krewetki naprawdę ładnej, wysokiej jakości, bardzo ciężko jest bawić się w to hobby jedynie w oparciu o jedno akwarium. O tak naprawdę to już też wiele razy powtarzałem, że na prowadzenie jednej linii wypadałoby mieć tak dwa, trzy zbiorniki minimum. Jeden zbiornik na prowadzenie tego właśnie wysokiego grade'u, drugi zbiornik na wszystkie krewetki, powiedzmy, odpadowe, które nam nie pasują, które nie wchodzą do tej linii. Wiadomo, że trzeci zbiornik byłby super, bo tam byśmy mogli zacząć jakąś, powiedzmy, kolejną linię, czy mieć nawet oddzielny zbiornik do odchowu najlepszych młodych. I tak to dzieląc, byśmy mieli sytuację optymalną, w którym w jednym zbiorniku mamy akwarium, w którym rozmnażamy konkretnie jedną wybraną linię, w drugim zbiorniku mamy te najlepsze młode, które sobie podrastają, a w trzecim zbiorniku mamy po prostu krewetki, które są odpadowe, które nas nie interesują, które chcemy przeznaczyć gdzieś tam, żeby podzielić się nimi ze znajomymi, czy trzymamy sobie dla idei trzymania. Nie wiem, słuchajcie, mnie bardzo interesuje, co wy uważacie. Czy spodobało, spodobało wam się to stado, czy w waszej ocenie widać efekty tej pracy hodowlanej, czy w waszej opinii nie ma sensu i wygląda to jak kolejne randomowo prowadzone stado, w którym nic się nie dzieje, nic się nie pojawia. Napiszcie w komentarzach, dajcie znać. Ja oczywiście dziękuję wszystkim moim klientom, wszystkim wspierającym, jak również wszystkim moim widzom, bo tak naprawdę to, gdzie jestem w tej przygodzie, to, że udało mi się dotrzeć do takiego momentu, że mam własne pomieszczenie, w którym praktycznie mogę, jakbym się uwziął, zmieścić z dwieście zbiorników z krewetkami, to jest wasza zasługa, bo tak naprawdę wy po pierwsze wspieracie mnie w robieniu tego, a po drugie to dzięki wam te wszystkie rzeczy są finansowane. No i jeżeli interesuje was trochę więcej takiej wiedzy, ciekawostek o trzymaniu krewetek, zapraszam was na film z Q and A, no i też zadawajcie pytania do kolejnego odcinka z Q and A. Trzymajcie się, keep on shrimping.